Siemano widzowie, w piątek witam was serdecznie. Dzisiaj w nieco innej scenerii bawimy się w mechanika. Jak widzicie, dzisiaj na tapecie mini robimy sobie łożyska. Dzisiaj chwila przerwy od roboty w polu, dlatego że w nocy dość konkretnie popadało, już nawet jak zjeżdżałem wczoraj z pola, a w zasadzie to dzisiaj o pierwszej w nocy, to troszkę sobie popadało. Więc dzisiaj na razie taka robota, zobaczymy, co to będzie później, więc taka mała wstaweczka i do zobaczenia później. Widzowie, widzicie, jeszcze dzisiaj opryski z rzepaczku. Pokażę wam, bo jeszcze tego nie widzieliście. Taki zestawik, dopiero właśnie dojechałem na pole, więc na szybko wam tylko nagram i chcę wam wrzucić dzisiaj tego shortsa. Już mimo wszystko wiem, że jest późno, ale no cóż. Przede mną dzisiaj długa noc, ale co, ja wam życzę miłego tego wieczoru piątkowego, spędźcie ten wieczór jak najlepiej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie.